Witam Państwa raz jeszcze, raz jeszcze mówię dobry wieczór, Katarzyna Gójska i program W Punkt i zgodnie z zapowiedzią już nie tylko nasi komentatorzy, ale i nasz ekspert do spraw bezpieczeństwa. Proszę bardzo, wszystkich Państwo mogą teraz zobaczyć, usłyszeć. Pan profesor Piotr Grochmalski, Marian Kowalski, Paweł Piekarczyk już z nami są, słyszą, widzą i będą mówić. Ale zaczynamy od pana profesora Piotra Grochmalskiego. Panie profesorze, La Repubblica, czyli włoskie, włoska gazeta dzisiaj rozpoczęła informacja o tym, że jakiś poziom alertu wśród państw sojuszniczych się pojawił po tym, jak został zarejestrowane, zostało zarejestrowane wypłynięcie okrętu podwodnego o napędzie atomowym Biełgorod, który ma być wyposażony w jakieś super torpedy Posejdon atomowe. Co to oznacza? Jak pan czyta te, ten ruch i również ten komunikat, który no, stacja C N N dzisiaj też podała, że Stany Zjednoczone przygotowują się na różnego rodzaju scenariusze ewentualnego użycia broni atomowej przez Federację Rosyjską, ale również no, wywołania katastrofy atomowej poprzez zniszczenie jakiejś elektrowni jądrowej ukraińskiej. To może zacznijmy od okrętu. Pan profesor oczywiście Piotr Grochmalski.
W tej chwili Rosjanie mieli skumulowane na Morzu Śródziemnym cztery jednostki. I to było związane między innymi z tym, że jak wiemy, Turcja zablokowała cieśninę, w związku z tym tutaj ruch między Morzem Czarnym a Morzem Śródziemnym był ograniczony. I, i rzeczywiście no, dotąd było tak, że w tym porcie Tartus, który był taką bazą odnowioną przez, przez Rosję, rotacyjnie pojawiały się jednostki praktycznie ze wszystkich flot. No i tutaj została złamana pewna reguła. To przemieszczenie tej jednostki, czy wypłynięcie i skierowanie jej w stronę Morza Bałtyckiego jest zaskakujące. Natomiast na Morzu Bałtyckim jest jedna jednostka, która miała być przesunięta na Ocean Spokojny. Zresztą ona była przygotowywana do tego i była w, w trakcie testów i nadal jest aktywna w basenie Morza Bałtyckiego. W związku z tym trudno powiedzieć, no, mamy to przygotowane przemówienie Putina. Mamy też taką skomasowaną akcję medialną, która zaskakująco po raz pierwszy tak otwarcie pokazano no, swoistą klęskę związaną z młaniem Atak nastąpił na Gierasimowa, także ze strony byłych dowódców, między innymi dowódcę pięćdziesiątej ósmej Armii, no ale także takie bardzo agresywne wypowiedzi ze strony blogerów militarnych. Dotąd było tak, że pozwalano im swobodnie poruszać się w takiej bardzo ograniczonej przestrzeni, natomiast nie wyciągano tego, nie, nie, nie było to elementem dyskusji w mediach tego głównego pionu propagandowego. A tu raptem rzeczywiście no, doszło do takiego spektaklu mocno podkreślającego to, to wydarzenie i atakującego w sumie armię. Także tych kilka takich ostatnich mocnych akcentów, gdzie Putin dy- dystansuje się jakby wobec armii i wywiera na armię ogromną presję, także właśnie na kierownictwo, na Gierasimowa, to pokazuje, że rzeczywiście jest być może przygotowana w wymiarze medialnym takie szczególne podkreślanie tego wydarzenia, a więc odbicia Łymania przez, przez Ukrainę.
Mhm. No dobrze, ale panie profesorze, bo te informacje, które dotyczą tego okrętu Biełgorod, one w tej chwili mówią o tym, że on się przemieszcza po Morzu Arktycznym.
Tak.
To no właśnie, co, co, co to oznacza? Czy to jest też akwen, który no, do czegoś służy, czy służy, no bo jest obawa, jest takie podejrzenie, że tam zostanie przetestowany, rozumiem, wystrzelenie takiej, takiej torpedy. Czy, czy pan myśli, że to, że to może być wejście Rosji na taki kolejny poziom straszenia? No bo przecież to straszenie musi być dawkowane, żeby, żeby, żeby coś uzyskać. No rozumiem, że to nie jest tak, że Rosja w tym momencie chce rzucić wszystko, wszystkie siły i, i czekać, czy z tego coś będzie. No lepiej dawkować, bo na tym polega to już takie kolokwialne targowanie się, licytowanie się.
Ale ruch wszystkich jednostek jest na bieżąco monitorowany, także z pewnością w tej chwili użycie tej super torpedy, bo ona ma mieć szczególne parametry, jeśli chodzi o szybkość przemieszczania się, jeśli chodzi o, o
No ale ma, ma być też podobno niewidoczna dla radarów.
Znaczy przede wszystkim ważne jest, że ona ma duży zasięg, ona ma zupełnie inne parametry od klasycznych torped, więc rzeczywiście może być to podkreślenie strategicznego charakteru tego typu uzbrojenia. To jest broń o charakterze, jest to broń atomowa, więc rzeczywiście no, przeprowadzenie tego testu może być podniesieniem tego poziomu, tego alertu na najwyższy poziom.
To jest jedyne, co zostało Putinowi, to znaczy straszenie swoim potencjałem atomowym, no i rzeczywiście dokonanie czegoś, co według, zgodnie z ich doktryną ma być takim ostrzeżeniem, które ma doprowadzić do deeskalacji, na, czyli, czyli ma wyznaczyć taką rubież i pokazać, że jeśli druga strona podejmie jakieś działania, to jest jakby to ten punkt, punkt ostateczny, albo następuje deeskalacja poziomu zagrożenia, no albo też ten punkt krytyczny jest przekroczony i wtedy istnieje rzeczywiście zagrożenie do eskalacji już konfliktu o charakterze atomowym.
Mhm.
Więc te wszystkie w tej chwili wysyłane sygnały, także na tym poziomie wojskowym między wojskiem rosyjskim a amerykańskim, rzeczywiście no, pokazują, że Putin szuka innego rozwiązania, że na poziomie rozwiązań konwencjonalnych nie osiągnie celu, a w tej chwili w grę wchodzi jego głowa. Nie, nie był w stanie, bo to był taki test. Bardzo istotne miasto zostało zdobyte z punktu widzenia też tego, co stwierdził, no bo przecież to jakoby wchodziło w obszar Rumania, już wchodzi w skład tej wiecznej Rosji, którą zapowiedział, że te ziemie są na wieczność, prawda? No i to miasto zostało odbite.
No tak, ale z drugiej strony można powiedzieć, i tu już kieruję pytanie do naszych komentatorów po, po, po głosie eksperta, że przecież e, przyjmując do tej wiecznej Rosji swojej te tereny ukraińskie, no to przecież przyjął również te ziemie, na których już żadnych żołnierzy Federacji Rosyjskiej nie było. A w zasadzie to na niektórych, na tych skrawkach już, to, to w ogóle nie, nie stali po dwudziestego czwartego lutego, więc no, czy to ma jakieś znaczenie, jak panowie też na to patrzą, no, na te wszystkie elementy, o których mówił przed chwilą pan profesor Piotr Grochmalski, Marian Kowalski.
No Rosja ma ten taki spryt w sobie, że próbuje wszystko jakoś tam ubrać w szaty prawa. I tutaj tak samo, no, mają na papierze, że to są ich ziemie, no i jeżeli ktoś tam zechce im to rzekomo odebrać, to będą strasznie tupać i nie będą niezadowoleni. Tak, to, takie rozmaite referenda przecież stosowali w Polsce i w, w, w czasie tej po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i po czterdziestym piątym roku rozmaite referenda. No, na Zachodzie to się dobrze sprzedawało, bo to było na papierze legalnie. Rozmaite wybory organizowali, wiadomo, kontrkandydaci już nie żyli albo siedzieli w więzieniach, ale wybory były. Polskich patriotów stawiali przed sądami, Niemcy stawiali ich pod murem, także nie mieli papieru na praworządność. Także Rosjanie ma-, próbują jakieś tworzyć stworzyć wrażenie przestrzegania prawa, że jakieś, tak mówię, procedury demokratyczne sfingowane przeprowadzają. To jest oczywiście lipa. I to jest na użytek już tylko publiczności rosyjskiej, tej, która nie ma ochoty iść w kamasze. Putin da im na papierze tereny, do których po prostu nie jest w stanie utrzymać siłą. Ja się nie boję straszenia bronią jądrową, bo gdyby tylko Rosja miała broń jądrową, no to powiedzmy sobie rzeczywiście mogłaby straszyć wszystkich, ale nie tylko Rosja ma broń jądrową. I przypominam, że w dwóch miastach blisko siebie, na zachodzie Rosji, w Moskwie i w Petersburgu, mieszka blisko dwadzieścia procent ludności Rosji, w dwóch miastach. Jeżeli oni by odpalili jakieś rakiety, prawda, nuklearne na zachód, no to tych celów musieliby zniszczyć kilkadziesiąt, żeby sparaliżować cały Pakt Północnoatlantycki, a wystarczyło tylko dwie, żeby zniszczyć Petersburg i Moskwę i nie ma Rosji. Także no, Rosja tutaj nie, nie pójdzie na takie, uważam, przepychanki, ponieważ nie ma najmniejszych szans na wygranie tego pojedynku.
I Paweł Piekarczyk.
Ja myślę, że takim ogromnym, ogromną niewiadomą, która no może jest dostępna dla bardzo wąskiego grona ekspertów, jest tak naprawdę prawdziwe znaczenie wewnętrznego rozliczenia w Rosji. No nie mówię o tym propagandowym rozliczeniu, tylko o tym, co się dzieje wewnątrz jakichś kremlowskich elit. Znaczy kto kogo przepycha, kto komu co grozi, kto gdzie, jakby kto na kogo co ma, czy kto czym w stanie jest się, że tak powiem, wobec innych pochwalić. Ja te wszystkie ruchy jakby w związku z tym odbieram trochę, trochę tak jako, jako, że tak powiem, z jednej strony szamotaninę, a z drugiej strony, a z drugiej strony jest to, jest to zapewne fragment tej rozgrywki, która jest przed nami jednak w znacznej mierze ukryta i dla nas w znacznej mierze nieczytelna. Ja nie, nie sądzę, że, znaczy po pierwsze myślę, że kluczowe rzeczy i kluczowe osoby z, tej, z tego Petersburga i z Moskwy są wyprowadzone i wcale bym się nie zdziwił, gdyby w swoim rozumieniu spraw Putin był skłonny Petersburg albo Moskwę, albo oba naraz poświęcić. No bo co tam? Bardzo chętnie sobie zrobią gdzie indziej, stolicę czy cokolwiek. Znaczy to jest jakby to jest poziom zbrodni i poziom naruszania wszelkich zasad, który, z którym nie mieliśmy poza Rosją nigdzie i nigdy, nigdy do czynienia. W związku z tym, ja mówię, odbieram to jako szamotaninę, ponieważ no, nie bardzo widać, nie bardzo widać logikę w tym, co się, co się robi, w tym, co, w tym jakby w postępach i we wszystkim. Oczywiście to jest tak, że zawalająca się Rosja przez tą taką implozję do środka może straszne rzeczy zrobić. Ja bym się również nie zdziwił, gdyby oni tej broni atomowej użyli w ten czy inny sposób.
nawet ryzykując adekwatną odpowiedź. Z drugiej strony trudno mi sobie wyobrazić jakby odpowiedź zachodniego świata w postaci uderzenia jakimś istotnym ładunkiem jądrowym w dwudziestomilionowe miasto. No po prostu, po prostu jakby nasz świat takich rzeczy chyba w tej chwili nie, nie robi i może to i dobrze. Ale to, jest, to, to, to są rzeczy, mówię, bez tego, bez tej, bez tej świadomości wewnętrznych przepychanek w kremlowskich elitach jest mi bardzo trudno cokolwiek o tym powiedzieć.
I szanowni Państwo, my na pewno staramy się te wszystkie informacje, które są oczywiście dostępne, zbierać, analizować, komentować, ale no, mając świadomość, że oczywiście wszystko to, co najważniejsze, jest cały czas głęboko ukryte. Pan profesor Piotr Grochmalski, Marian Kowalski, Paweł Piekarczyk byli Państwa i moimi gośćmi. Bardzo serdecznie Panom dziękuję, serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję.
A Państwa gorąco zachęcam, żeby z nami oczywiście pozostać. I do zobaczenia.